Yo, siemano, z tej strony Mateusz, przepraszam, że była przerwa trzydniowa. Ale no nie mogłem nagrywać. <clears throat> Wiecie, że mój komputer jest trochę stary. W pierwszy dzień, no, miałem napięty grafik, byłem, no wiecie, w pierwszy dzień, no to zawsze nie nagrywam, nie? Drugi dzień, no jechałem przez to przez pół szkoły, musiałem jechać znowu gdzieś, musiałem jechać znowu na piłkę, no i nie miałam czasu. Ale dzisiaj jest już filmik, wróciłam do szkoły i mam czas. Zauważyłam, że jak przestałam nagrywać, to mam więcej subskrypcji, a więc teraz wam pokażę, czekaj. Słuchajcie, na Oliwierze kanale też będzie filmik. No było 26, już 25, nawet mówiłem, miałem 26 subskrypcji, spadło mi o jedna, bo nie nagrywałem bardzo długo. Sorry. Ale słuchajcie, dzisiejszy temat to jak zainstalować launcher. Przechodzimy do dzieła. Widzimy się już na moim pulpicie. Okej, jak widzicie, słuchajcie, ja już mam launchera, ale ja go nie będę usuwał, bo nie potrzebuję. Najpierw wchodzicie sobie w Google. Kiedy tak szybko dwa razy. No i czekajcie. Jeśli sorry, że mój komputer jest taki powolny, no ale ta aplikacja OBS go obciąża. I wpisujemy sobie tutaj ładnie. I wpisujemy sobie, musimy się załadować. <laughs> Sk lanczer. Sk lanczer. I klikamy tu sk lanczer, to jest sk lanczer Sing, Scheming, Dings. I zjeżdżamy sobie lagi, lagi na dół. Oj. Na skin. Mamy sobie na dół. Czekajcie, bo tego nie ma. No to musimy sobie wpisać sk lanczer tutaj do Walding. Sk lanczer do Walding. I pierwszy link klikamy. Ja to ogólnie będę przeglądać Chrome. Jak macie inną przeglądarkę, to też możecie to zrobić. U was będzie po prostu trochę inaczej. Ok, teraz jesteście sobie na dół. I na co macie? Czy na Universal, na Windows, Apple, macOS. Ja mam na Windows. Klikamy. Polecę.
Bo mi się taka reklama wyświetli. Tak zazwyczaj jest. Ale mi komputer pracuje, słyszę jak to jak ten, wiecie, jak ten wentylatorek. No i teraz pulpit, jak wiadomo. I możemy sobie nazwać to na przykład S K L A N H E R sk lanczer M I C A sk lanczer Minecraft. Tutaj zapisz jako ty Application Exe. No i zapisz. I tutaj nam się ładuje. No i jeszcze wam się już załadowało. Słuchajcie, tu mam Jawę, wam tam wyskoczy error, tak czasami może być, że wam tam czasami może wyskoczyć error. Musicie sobie Jawę zainstalować, tam sobie to przetłumaczycie na polsku i musicie sobie tą Jawę zainstalować. Klikamy tu, otwórz. Czekamy. Czasami nam się może, wiecie, czasami nam się może włączyć, o, mam już sk lanczer Upgrade. I słuchajcie, tego SK Launchera mogę sobie chyba usunąć. Tak, mogę, ok. Wchodzimy sobie w sk lanczer Upgrade, ojku. No i już mam, słuchajcie, wy tam jeszcze musicie się zalogować. No właśnie, zaraz mi się tutaj pokażę. No słuchajcie, ja już tutaj mam Wojan, bo to jest mój link, ale wy tam się jeszcze musicie ogólnie zalogować, nie? Nie wiem, jak tutaj zmieniać wersję, tylko na razie to wiem. Jeśli będę choć więcej wiedział, <coughs> to ja wam powiem. Profile, to musicie sobie dać nazwę profilu, na przykład najnowsze wydarzenia. Tu musicie sobie dać wersję. Ja to zwiększacie. Ja chcę sobie dać 1.16.1. Nazwa profilu Wojan, Wojan, auto. Tak, tak. I zapisz profil. Ok. I już tu mamy nazwę profilu Wojan. I gramy na tej wersji, którą sobie ustawiliśmy. No i żeby nie było, to kliknę. Tutaj macie jawy. Tak, tyle jaw musicie sobie zainstalować. No, żeby wam działało, to musicie sobie tyle jaw zainstalować. O! No i właśnie tyle jaw musicie sobie zainstalować, żeby wam Minecraft działał. Nie wiem, czy musicie, tam się chyba automatycznie zainstaluje. A tu mam jakąś jawę. Tu mam.
Ja mam Java Platform SK Binary. Musicie sobie to zainstalować. No i teraz czekacie chwilę i Minecraft wam się tu powinien uruchomić. Mi się nie uruchomi, bo mój komputer jest za wolny. Bo teraz ta aplikacja mi go trochę obciąża. Ojejku, sorry, że mi tak słabo słychać. Czekajcie. Słuchajcie, może kamera zgasnąć, jak źle podepnę. Może kamera zgasnąć. Okej, dobra, słuchajcie, teraz mnie chyba trochę lepiej słychać, bo włączyłem sobie mikrofon. Wiecie, taki mikrofon, wiecie, nie od komputera. To Minecraft mi się nigdy nie załączy. To też trochę trwa, więc bądźcie cierpliwi dla Mojanga. <laughs> Oj, o Boże. A ja wam już dziękuję za oglądanie. Piszcie mi na filmy, które też macie pomysły. No i już mi się załadowało, ale to już nie ma sensu. No już mi się tam włącza, bo widzę już tam. I ja was zachęcam do zostawienia subskrypcji. Ojejku. No i mi się pojawiło, że już filmik trwa mi za długo. Już mi się pojawiło OBS Harry, a więc coś zaraz mi się filmik może przyciąć. Zachęcam was do zostawienia łapki, suba. Rosną powoli, ale skutecznie. Mam nadzieję, że będzie tak jeszcze bardziej. No i mi się zaraz filmik, bo tu już mi wyskakuje powiadomienie, że już za długo trwa ten film, bo jeszcze nigdy chyba takiego długiego nie krótki jest. A więc do zobaczenia, pa pa.